Hejka, witajcie na vlogu z treningu skokowego, a raczej z gimnastyki na kokusiu. Dzisiaj będzie sobie trening na halterku, na tym halterku właśnie, tylko nie wiem, czy na tym, czy na tym granatowym, chyba sobie zrobimy właśnie na tym. Tutaj mamy wodzę, bo ostatnio sobie też w nim właśnie jeździłam, więc zakładam, pokazuję, jak będzie on wyglądał i będziemy już wychodzić. Okej, a więc kokuś jest gotowy. A więc tak, ubrałam go właśnie w ten halterek. Ma te swoje wodze czarne i czarmsika gwiazdeczkę. Myślę, że bardzo mu pasuje. Pięknie wygląda. Wyciągam przeszkody i idziemy na boisko. My już tutaj jakby jesteśmy pod klatką. Dokładniej, dlatego że na boisku trochę za bardzo wieje. Nie będę się z tym już przenosić. No i tutaj mamy tak, gimnastyczkę małą, więc tak. No tutaj oczywiście krzyżaczka. Następny i następny. Jest to po takim łuku, bo nie dałam rady zrobić na prostej, najwyżej po prostu tam się zrobi na prostą. No a teraz pojeździmy tu sobie troszkę, a najpierw będzie to z GoPro. No bo ja się już rozgrzałam z kokusiem. Jedziemy. Super, jeszcze raz, o Jezus. Okej. Jak widzicie, jestem już tutaj właśnie tak, że widzicie mnie, jak już skaczę. Co prawda, tak jak mówiłam, miało być więcej gimnastyki, jednak nie było, no bo za silny był wiatr i odniosłam tamte przeszkody. No tutaj skaczemy sobie 70 albo 80 na przeszkodach. W ogóle to wygląda, jakby ta bliżej przeszkoda, ten bliższy stojak był ucięty, ale nie, po prostu ten telefon jest na schodkach. No i tutaj mamy chodnik, więc tutaj sobie skaczemy oczywiście z kokusiem. Trening uważam za bardzo udany. Co prawda nie był najlepszy, ale był udany. I to się liczy najbardziej. Tutaj ustawiłam sobie już to na 90, no i skoczyłam. Tutaj się prawie wywaliłam. No ale ja fule i czasami wysokie przeszkody to nie jest najlepsze połączenie. Tutaj ja się nadal staram skakać bez tej ręki, bo ona mnie tak wkurza, po prostu tak brzydko wygląda. Ja muszę się nauczyć skakać bez tej ręki. No dobra, poskakałam sobie trochę. Co prawda więcej niż nagrałam.
Ale nie mam wszystkiego nagranego, no bo chciałam sobie też sobie właśnie z nim trochę potrenować, a też nie mam zbyt dużo czasu, bo jadę na konie prawdziwe, <laughs> więc na 17, a jest nie wiem która. No a teraz skoczymy sobie to tak z góry właśnie. O Boże, nie wyszło. Jeszcze raz sobie to skoczymy. Uff, teraz już chyba lepiej, ale nie wiem. Więc ja sobie jeszcze trochę poskaczę. Przepraszam Was, że tak mało nagrane ze skoków, no ale no trudno. Okej, my z Koskusiem sobie już właśnie wróciliśmy do domku. Naprawdę pięknie chodził. Myślę, że bardzo fajnie poskakał. Cieszę się, przepraszam Was, że tak mało nagrałam. No, tak jak mówiłam, jadę na konie, więc też nie chcę się na nie śpieszyć, wolę to zrobić powolutku, na spokojnie. Więc dlatego zawsze nie lubię za bardzo nagrywać tak przed końmi. No ale dzisiaj wam nagrałam. No i rozsiodłujemy sobie właśnie kokonata, więc najpierw charmsika sobie ściągamy. Odłożę go na chwilę tu i ściągamy, znaczy rozplątę ten halterek. Ok, mamy, więc ściągamy, wodze też. Halterek odłożyłam, teraz chowamy charmsika. Idziemy z tym i chowamy. Odkładamy. Więc w tym odcinku to było na tyle. Był chyba dość krótki. No ale cóż, więc pa pa!